Kim będą Cain i Abel w Hazbin Hotel? Dla przypomnienia, już jakiś czas temu z okazji ubiegłych świąt Bożego Narodzenia oficjalny profil Hazbin Hotel na Xie opublikował post z rzekomym przekazaniem życzeń od Sery Emilii Świętego Piotra, a poza tą znaną nam trójką aniołów pojawiła się tu czwarta nowa postać, czyli Abel, ten sam z dwójki biblijnych synów Adama i Ewy. Jeśli zostało potwierdzone, że w drugim sezonie pojawi się Abel, to niekoniecznie w tym samym sezonie, ale prawdopodobnie prędzej czy później podobny los spotka jego brata, czyli Caina, który jak dotąd nie został nam pokazany. Spotkałem się z przesłanką, że lata temu Vivziepop stwierdziła, iż obaj bracia będą ważnymi postaciami w serialu. Nie wiem, na ile jest to prawda, gdyż nie dokopałem się do żadnego potwierdzenia, więc nie dam sobie urwać za to głowy. Jednak myślę, że na pewno mniejszy lub większy wpływ na fabułę będą mieli. W końcu to synowie Adama, głównego antagonisty pierwszego sezonu, i grzech byłoby ich nie wykorzystać po śmierci ich ojca. W tym filmie postanowiłem zebrać i omówić kilka ciekawych teorii oraz przemyśleń na temat tego, kim będą Cain i Abel w Hazbin Hotel. Znajdą się tu moje własne teorie i przemyślenia, ale również takie, co znalazłem w internecie lub w komentarzach pod moimi filmami.
Oh, yeah! Oh, hee hee.
W Biblii Adam i Ewa po wygnaniu z Edenu doczekali się dwóch synów, Kaina oraz Abla. Starszy Kain zajmował się uprawą ziemi, z kolei Abel był pasterzem i doglądał owiec. Obaj bracia składali ofiary Bogu, Kain darował swojemu stwórcy owoce ziemi, jakie zebrał, a Abel ofiarował najlepsze pierworodne zwierzęta ze swojego stada oraz ich tłuszcz, czyli to, co miał najcenniejsze. Bóg przyjął ofiarę Abla, a tę Kaina odrzucił, ponieważ nie były składane z taką samą czystością i intencją. To doprowadziło do tego, że Kain stał się zazdrosny o swojego brata i w efekcie pewnego dnia go zamordował. Bóg w ramach kary za ten czyn uczynił, że od tego momentu Kain jako rolnik nie będzie mógł liczyć na obfite plony, a do tego miał stać się tułaczem i wędrowcem. Stwórca jednak okazał mu miłosierdzie, zapewniając, że każdy, kto ośmieli się go zabić, spotka się z karą Bożą, przy czym naznaczył go znamieniem. Oczywiście w Hazbin Hotel ta historia może zostać w mniejszym lub większym stopniu zmodyfikowana. Zresztą, jak wiecie, kreskówka już to zrobiła z historią Adama i Ewy, do której z innej tradycji dodała postać Lilith, która w samej Biblii nie występuje. Jednak przytoczyłem tę historię, żeby mieć pewne podstawy do dalszego teoretyzowania na temat tego, kim będą Kain oraz Abel w Hazbin Hotel. Zacznijmy od Abla. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem jego model postaci, od razu przez jego uśmiech przyszła mi do głowy myśl, że nie wygląda na osobę, która z charakteru przypominałaby swojego ojca Adama, a raczej kogoś pokroju Emilii. Może to być osoba, która będzie wspierać projekt rehabilitacji grzeszników przez Charlie, a mógłby mieć do tego konkretny powód, czyli odzyskanie swojego brata poprzez danie mu drugiej szansy na zbawienie. Kain wysoko prawdopodobne, że po śmierci trafił do piekła, w końcu popełnił poważny grzech.
Oczywiście wydaje się, że Abel powinien być wkurzony na brata, który go zabił, jednak pamiętajmy, że od tego momentu minęły tysiąclecia, to wystarczający czas, by Abel mógł wielokrotnie przemyśleć pewne kwestie, wybaczyć swojemu bratu albo przynajmniej nabrać ochoty, by porozmawiać z nim na ten temat. A to właśnie mógłby umożliwić mu hotel Hazbin. Teraz odwrotna teoria, mimo że Abel na zaprezentowanej grafice wygląda na osobę przyjazną, to pamiętajmy, że pod uśmiechem może kryć się wszystko, w środku może być pełnym konfliktów człowiekiem. Opierając się na Hazbin Hotel oraz Biblii, pamiętajmy, że Abel przeżył wiele. Został zdradzony i zabity przez swojego brata, którego kochał i któremu ufał, a w momencie wydarzeń z finału pierwszego sezonu stracił również ojca, co mogło drastycznie odbić się na jego psychice. Nie zdziwiłbym się, gdyby Abel przejął pałeczkę przywódcy egzorcystów po swoim ojcu.
Call me Dick Master.
W końcu posiada w swoim ubiorze elementy wojskowe, poza tym ten bohater miałby motyw ku temu, mógłby chcieć zemścić się na Charlie oraz reszcie z hotelu Hazbin za zabicie Adama. Oczywiście pozostaje pytanie, czy Abel został wtajemniczony w sprawę czystki w piekle. W końcu o niej wiedziały tylko same anioły egzorcyści wraz z Adamem oraz Sera. Jednak jeśli założymy, że nie wiedział, to po wygadaniu się przez Adama w szóstym odcinku pierwszego sezonu i śmierci Adama jest wyłącznie kwestią czasu, aż Abel dowie się o wszystkim, o ile już tego nie zrobił za kulisami. Inna kwestia. Po ogłoszeniu Abla w kreskówce w mojej głowie pojawiła się pewna zagwozdka. Otóż Hazbin Hotel prowadzi narrację mówiącą o tym, że Adam oprócz bycia pierwszym człowiekiem, który kiedykolwiek się narodził, jest również pierwszą ludzką duszą, jaka trafiła do nieba.
He was the first human soul in heaven.
Prawdopodobnie domyślacie się, o co mi tu chodzi. Otóż skoro według Biblii Abel jest pierwszym człowiekiem, który kiedykolwiek umarł, co miało miejsce przed jego ojcem, to w takim razie to on powinien być pierwszą duszą w niebie, a nie Adam. Jest to kwestia, która sugerowała mi, że Hazbin Hotel albo przemilczy tę kwestię, albo zmodyfikuje w pewnym stopniu historię Kaina i Abla. Zresztą takie moje przewidywania przedstawiłem w jednym shortcie, ale tam w komentarzach pojawiło się ciekawe wytłumaczenie tej kwestii, które nie zaburzałoby tego, że kanonicznie Adam jest pierwszym człowiekiem w niebie. Otóż według Nowego Testamentu dusze ludzi zaczęły trafiać do nieba dopiero po zmartwychwstaniu i w niebo wstąpieniu Jezusa. W takim razie aktualnie moim zdaniem najbardziej prawdopodobna teoria tłumacząca to, dlaczego to Adam, a nie Abel był pierwszy w niebie, jest taka, że w Hazbin Hotel tak samo ludzie zaczęli trafiać do nieba dopiero po śmierci Chrystusa, który domyślam się, że istnieje w tym uniwersum, a Adam, skoro był pierwszym człowiekiem, honorowo został przyjęty jako pierwszy.
Kolejną wartą poruszenia kwestią u Abla jest to, że po jego zapowiedzi ludzie od razu zaczęli zwracać uwagę na jego kolor włosów, który jest kompletnie inny od włosów Adama. Dla części fanów jest to dowodem na to, że pierwszy człowiek został zdradzony przez Ewę, a biologicznym ojcem Abla jest nikt inny jak Lucyfer, który tak samo posiada blond fryzurę. Przy tej teorii większego sensu nabiera scena z finalnego epizodu pierwszego sezonu Hazbin Hotel, gdzie Adam w trakcie walki z Luckiem nazywa go najbardziej znienawidzonym stworzeniem, jakie powstało, a władca piekła ripostuje go tym.
Well, your first wife didn't seem to hate what I had to offer. Or the second.
Jego słowa i ruchy sugerują, że rzeczywiście mogło dojść do czegoś między nim a Ewą. Jednak osobiście nie jestem przekonany, że Abel mógł być wynikiem zdrady Ewy, kiedy porównuję go z Adamem, dostrzegam pewne podobieństwo, a włosy prawdopodobnie odziedziczył po Ewie. Poza tym mam w tej teorii pewien problem. Cain i Abel narodzili się dopiero po wygnaniu ludzi z Edenu, więc jedynym prawdopodobnym momentem, kiedy mogło dojść do intymnego aktu między Ewą a Lucyferem, był moment wręczenia jej zakazanego owocu. Później wątpię, aby Ewa chciała mieć jakikolwiek kontakt z upadłym aniołem, który pozbawił ją życia w raju. Gdyby w tamtym momencie w Edenie Ewa zaszła w ciążę z Lucyferem, dziecko to nie mogłoby być Ablem, ponieważ Abel był drugim synem Adama i Ewy. On pojawił się w jej łonie dłuższy czas po wygnaniu z raju, więc nie mógł być biologicznym synem Lucyfera. Jeśli założymy, że do tego intymnego aktu doszło, to jego wynikiem mógłby być wyłącznie pierwszy syn Ewy, Cain, w którego przypadku jestem bardziej przekonany, że mógłby być biologicznym synem Lucyfera. To mogłoby tłumaczyć, dlaczego Cain, a później znaczna część ludzkości popadła w grzech, a większość ludzi, przynajmniej według Millie z Helluva Boss, trafia do piekła. W końcu według tej hipotezy Lucyfer, symbol wszelkiego zła, byłby ojcem ludzkości. Istnieje również wersja tej teorii, według której Lilith miałaby być matką Kaina oraz Abla, gdzie Adam byłby ojcem, ale ja tego kompletnie nie kupuję. Pamiętajmy, że Kain oraz Abel narodzili się po wygnaniu z Edenu, więc wątpię, żeby Adam wtedy chciałby mieć jakikolwiek kontakt ze swoją pierwszą żoną, a tym bardziej wychowywać jej bachory. Jeśli już zacząłem trochę bardziej zahaczać o Kaina, to przejdźmy do kilku teorii poświęconych wyłącznie jemu. Otóż pierwsza moja myśl jest taka, że jeśli on według Biblii jest pierwszym człowiekiem, który dopuścił się poważnego grzechu, to mógłby stać się pierwszą grzeszną duszą, jaka trafiła do piekła. No nie licząc Lilith, ale ją ciężko nazwać takim czystym grzesznikiem, skoro na przykład może rodzić dzieci, czego normalnie ludzie, którzy trafiają do piekła, nie mogą robić, co jest jedną z ich form kary.
Słyszałem ciekawą teorię mówiącą, że Zestial mógłby być Kainem, tylko pod zmienionym imieniem. W końcu oficjalnie owy włodarz jest najstarszym overlordem w piekle, co pasowałoby do postaci pierwszego syna Adama i Ewy. Inna teoria mówi przeciwnie, że Kain nigdy nie trafił do piekła, a nadal pałęta się gdzieś w świecie śmiertelników. Przypomnijmy, że po tym jak ten człowiek zabił swojego brata, Bóg stwierdził, że każdy, kto podniesie na niego rękę, spotka się z boską karą. Do tego naznaczył go znamieniem. Choć Biblia nie mówi tego wprost, są interpretacje tej sceny, że tym samym Bóg uczynił Kaina nieśmiertelnym i Hazbin Hotel mógłby skorzystać z tego konceptu. Gdzie ów człowiek nadal żywy gdzieś pałętałby się po ziemi, to mogłoby zgrać się z tym, że zapowiedziano nam eksplorację świata ludzi w przyszłych epizodach Hazbin Hotel. To tyle ode mnie, napisz, co o tym wszystkim sądzisz oraz zostaw łapkę z subem.